Wykonują różne zawody, mają różne wykształcenie i są w różnym wieku, mówi Jacek Sim, reprezentant lubelskiego środowiska spotterów.
Do niedawna jeszcze mieliśmy w grupie osoby, które chodziły do szkoły podstawowej, więc jest to bardzo różne środowisko. Tak naprawdę łączy nas jedno, łączy nas pasja do, do fotografii lotniczej. Nie ma tutaj znaczenia przynależność, status majątkowy, wykształcenie. Więc jesteśmy bardzo różnym zbiorowiskiem osób, które na co dzień wykonują i bardzo odpowiedzialne zawody, jak już mówiłem, część się uczy, ale spotykamy się pod płotem, tak w naszym żargonie się mówi, ewentualnie spotykamy się na górce i razem fotografujemy samoloty. Dzisiaj, jeśli chodzi o dzisiejszą wystawę, fotografia powstawała od początku istnienia portu lotniczego, bo wystawa dotyczy samolotów, statków powietrznych, które odwiedziły nasz port lotniczy. Dotyczy również życia portu lotniczego, więc zdjęcie do tej wystawy powstawało od początku istnienia portu. Jeśli chodzi o to, o wybór ostateczny, jakie zdjęcia znalazły się na wystawie, no to wybór nie był łatwy, dlatego że nasze portfolio jest przeogromne. Tutaj zdaliśmy się na niezależną instytucję, którą wskazał port lotniczy, żeby wybrała zdjęcia. Niestety my czujemy już trochę w tej chwili niedosyt, że pewne zdjęcia nie zostały, pewne wydarzenia nie zostały pokazane, ale tak to jest, że osoby, które spędzają bardzo dużo czasu na lotnisku, widzą je trochę inaczej, wiedzą, co jest bardzo atrakcyjne, co mniej, ale myślę, że dla osób, które taką wystawę oglądają, zostały te zdjęcia bardzo dobrze wybrane, bo pokazują przekrój tego, co było na lotnisku i wyjątkowi gości, jak prezydent Armenii, ale też dzień codzienny, wizyty Ryanaira i Wizz Aira, czy jakieś wyjątkowe wydarzenia w postaci chociażby grupy akrobacyjnej Baltic Bees, która miała międzylądowanie w Lublinie. Wymieniamy się informacjami, organizujemy na różnego rodzaju wydarzenia, więc my wiemy na co dzień, co się dzieje. Natomiast myślę, że społeczeństwo jakby nie wnika to, bo ktoś, kogo to nie pasjonuje, nie ma takiej potrzeby, ale dzięki wystawie może zobaczyć, że to lotnisko żyje, rozwija się, no i ma perspektywy tak naprawdę.
Popularnością portu lotniczego zaskoczony był sam prezes Krzysztof Wójtowicz.
Nie, no jest to miłe, że port lotniczy cieszy się taką dużą y, popularnością, że tak dużo chętnych y, bierze udział w, w, jego, w obserwacji jego życia. Życia, które dzieje się na płycie postojowej, y, czyli na, na tej stronie airside'owej, jak i na ta, która dzieje się poza y, airside'em, czyli na tej stronie ogólnodostępnej.
Jak również wiceprezes Dariusz Krzowski.
Osobiście cieszę się, że lotnisko wzbudza takie zainteresowanie. Nie ukrywam, że Państwa działalność jest dla nas swego rodzaju reklamą i pewnym przełamywaniem stereotypów, ponieważ kontaktując się z wieloma osobami z Polski, z przykrością muszę stwierdzić, niejednokrotnie natrafiamy na takie niezbyt przychylne głosy tej naszej inwestycji, ale z całą pewnością muszę powiedzieć, że są to głosy ludzi niekompetentnych w tej, w tej dziedzinie. Specjaliści, uznani specjaliści wypowiadają się jednoznacznie. Port lotniczy w Lublinie jest potrzebny, port lotniczy w Lublinie ma potencjał, będzie się rozwijał. Prowadzimy cały czas rozmowy z liniami lotniczymi.
Tylko wymaga to odrobiny cierpliwości, ponieważ do tego tanga trzeba trojga. Potrzebny jest port lotniczy, potrzebni są pasażerowie i potrzebne są linie lotnicze.
A jakie plany na przyszłość mają lubelscy spotterzy?
Plany na przyszłość, myślę, że kolejna wystawa, ale tak naprawdę to pokazanie nie tylko w Polsce, ale i na świecie, że Lubelszczyzna jako e, miejsce z bardzo dużą historią lotniczą, z bardzo długą historią lotniczą, ma olbrzymi potencjał i ten potencjał jest dzisiaj również wykorzystywany. E, Staramy się promować e, nasz port, pokazując zdjęcia samolotów, nie tylko na wystawie takiej jak ta, ale również wiele osób z nas ma własne galerie. Publikujemy zdjęcia na ogólnopolskich galeriach lotniczych, ale też światowych galeriach lotniczych. Więc myślę, że wszyscy są z tego zadowoleni. My mamy możliwość robienia fotografii, realizowania naszej pasji, a lotnisko nasze, aerokluby Świdnik, Radawiec mają też promocję tak naprawdę na całym świecie. W dobie internetu jest to jak najbardziej możliwe. Jest to jak